Siemaneczko, z Wykson na kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek od królików już chyba damy królikom siana, gdzie zmieniło się, to zostało takie coś dane, taka deseczka, bo króliki zaczynają wyskakiwać. Pszenicy mają jeszcze trochę, młodeki latają. Pszenicy mają. Bo nie będę pszenicy dawał, rano się da im. To jest ta, to jest ta. O, tam dostaje samica. Sypała się belka. Kurwa. A jeszcze tutaj im trzeba dać samcu. O, dostałeś samiec? No, nie jeść. Nic jeść bardzo. Pusto. Pustki, lata jednego. Zimno to jak w tym. Są młodzioki, młode są. Tam tylko nie pokażę wam, bo będę na razie odkrywał, kiedy wyjdą, coś nagram. Teraz zbieranie jajeczek. O, tu jest młody. O, młody jest od samiczki, jednego miała. Nie ma nic. Ty, pusto? Pusto. Pusto. To zbierali już jajka chyba tak. No to tu też jest pusto. Czyli są jajka pozbierane. Tutaj pustutko. Czyli jajka są pozbierali. A, czyli na razie, cześć.